Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Market One, a to jest gra Penumbra Przebudzenie. Nigdy nie grałem w Penumbrę, jest to moje pierwsze doświadczenie z tą grą. Mam nadzieję, że przypadnie wam to do gustu, bo zarówno ja, jak i Hero postanowiliśmy nagrywać teraz gry, w których bardziej się można przestraszyć, przynajmniej po jednej teraz, a jak to nam wypali, to nagramy takich więcej. Zaczynam od Penumbry, ponieważ no nie wiem czemu, ale amnezja mi osobiście jakoś do gustu nie podchodzi. O Penumbrze słyszałem już wcześniej, o wiele wcześniej, ale nie miałem w ogóle doświadczenia w nią grać, ani w zasadzie oglądać żadnego let's playa z tej części. Widziałem tylko z drugiej. Tak, z drugiej. No i cóż, gramy Filipem, który to wyrusza na daleką Grenlandię, ponieważ dostał list od ojca z mapą i podpisem bodajże zabij to, zniszcz to. Kurczę, już sam nie pamiętam. Także poprawcie mnie, jeżeli się mylę. No i cóż, mamy latarkę, kluczyk, notesik. A, więc skoro mamy kluczyk, to otwórzmy kłódeczkę. Otwórzmy szafeczkę, weźmiemy baterię. A to co to? O, jakie klimatyczne. No i cóż, wyruszam. No i jesteśmy gdzieś na Grenlandii. Śnieżyca niemiłosierna. O, i mamy jakiś właz. Nie mogę otworzyć. Trzeba ten lód jakoś kamyczki tam były. O. Spróbuję to rozwalić tymi kamieniami, co tu były. Znaczy kamieniem. Hop, siup. I nie sięgnąłem. Fuck yeah. Plus i kręcimy. O, chyba już. No i jump na dół.
Chyba nasz bohater upadł. Sądzę tak po dźwięku. To chyba nic nie... O kurczę. Więc nie wyjdziemy raczej. Instrukcja jakaś? Rozejrzę się tutaj. Tu coś jest. Flara. Znowu flara. Metalowy pręt. Młoteczek. Wybaczcie, ale musiałem się troszkę zaprzyjaźnić z tym młotkiem. Racje żywnościowe. Jakiś kredens. O. Jakieś dechy. Ale chuligan ze mnie. No cóż, idziemy dalej. Wow, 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 wow. To nasze wejście. Zaraz, zaraz. Ech. Jestem geniuszem. Geniusz zła. O. No i cóż. Hop siup. I hop siup.
Sorki za pewne cięcia, które tu wystąpiły, ale wpadłem na pomysł, żeby glany sobie na kaloryfer położyć. Żeby mi się troszkę wysuszyły. No ale już git. O. Wyjście, biuro, magazyn, materiał wybuchowy, część północna, warsztat. A jestem chyba tutaj. O, na tabliczkach jest to chyba się nie zgubię. To pójdę najpierw do biura. Nie powiem, ale jest tu pewna atmosfera grozy, która przyprawia mnie o dreszcze. Zasłonię sobie drogę, żeby nic mnie tu w plecki tak... Nie wiem, że coś kamieniem jebnę. Biuro. Bo wątpię, że w tej kopalni był sam. Pełna kulturka oczywiście. O, baterie do latareczki naszej. A tu pusto. To stary artefakt. Backstreet. Artykuł z korespondencji. Jakiś klucz. Pusto. A na dole również pusto. Sprawdzę. Znaczy nic mi... Choć w sumie zobaczę. Nie, jednak nic nie ma tu też. Jakaś stara maszyna do No jest. Stara maszyna do pisania. Co my tu mamy? Wołowinkę. Półeczki. Flara. Na kluczyk, to pewnie ten kluczyk, który znaleźliśmy. O Jezu. A w środku mamy większa księga materiałów wybuchowych. Czarny ląd, dynamit. A tam mieliśmy chyba materiał wybuchowy, także to nam się może przydać. Znowu wołowinkę mamy. I tutaj czysto. O, a jednak. Co to? Środki przeciwbólowe.
O kurwa. Jakieś wycie słyszałem. O kurwa, pies. O kurwa, o kurwa, o kurwa. O ja pierdolę. Jednego głazem. Ale w sumie w penumbrze nie ma możliwości. Beczka chyba będzie bardziej pewna. Giń, motherfucker, kurwo. Kurwa, giń! Na potęgę posępnego czerepu! Mocy, przybywaj! O ja pierdolę. Dobra. Zrobiłem się cały czerwony na twarzy. Ja pierdolę. Magazyn. Tędy. O ja pierdolę. Warsztat. Miejmy nadzieję, że tylko jeden ten pies był. Kurczę, nie mogę wejść. Dobra, jesteśmy tutaj. To pójdźmy do magazynu. Zajebista atmosfera grozy. Polecam. Polecam Adam Małż. Zablokowane. O kurwa. Jakiś głos słyszałem. Zapalniczka. To jakieś kalambury mamy. Zapalniczka plus paliwo równa się ciepełko i uśmiechnięta buźka. Pajączki równa się smutek. Oraz tu. Jakiś kwadrat, odjąć kulki równa się drabina i zejście. A to? Nie rozumiem.
Dobra, zobaczymy. Sorki, że tak... Znaczy nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale musiałem przerwać na chwilkę grę. Ale już jestem z wami. Tutaj nawiązuję do tego obrazka, co tam było, że jakieś kwadraty i kamyczki. O, można tym i przesunąć. Sorki, czkawka mnie złapała. Bateria. Wow. To jest ten... Chyba jako forma zapisywania gry. Bez jaj boję się tam skoczyć. No ale to tylko gra w sumie. Hop. Kurwa, pająk. Fuck. Dzięki temu będę mógł wyjść. To się najpierw zajmę O kurwa. A mi serce zabiło. No Jezu. <laughs> Zajmę się najpierw swoją ewakuacją, czyli drabinkę. O. Piesio. Notatka. I flaro. O. Czat. Para. I go, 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 go. Kolejna notatka. I znowu pary trzeba unikać. Szybko, szybko, szybko. O kurwa, kurwa. Geniusz. Schowam. Bateria.
Do naszej latarki. To są racje żywności. O, gaz do zapalniczek. Ui. I to wsio? Chyba wsio. Jeszcze zobaczę za tym może coś... Nie, nic nie ma. No to wracamy. Hehe, udało się. Chyba tędy szedłem. Nie, nie, tędy. O kurwa. O ja pierdolę. O kurwa. O ja pierdolę. O kurwa. O ja pierdolę. Dobra. Spokój, nic się nie stało. O, pająk. No cóż. Sprawdzę, cóż innego mi pozostało. O, zawalone przejście. O, głowinka. No i cóż. Tutaj skończę ten odcinek. Bo w sumie nie wiem, nie jestem zbyt zorientowany, ile już nagrywam, bo dosyć fajnie się bawię, nie powiem. Tylko kurczę, Ciekawe, czy będę musiał zaczynać od miejsca save'a, czy będę mógł zacząć odtąd z powrotem. No cóż, jeśli nawet nie, to przejdę od tamtąd i zacznę następny odcinek odtąd. Także dzięki wam za oglądanie tego odcinka.
Z tej strony przestraszony troszkę Market One. Powiem wam, że wczułem się bardzo w rolę naszego bohatera. Ta interakcja z przedmiotami jest po prostu świetna. Także mam nadzieję, że będziecie oglądali do końca tą serię. Niestety z Assassina musiałem zrezygnować, kosztował mnie on zbyt dużo czasu. Także może wakacje albo ferie, ale może. Także dzięki wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnym. Dzięki. Cześć.